Szukam sobie męża, obcokrajowca. Najchętniej chciałabym wyjechać do Ameryki, do Stanów Zjednoczonych. I chciałabym zmienić obywatelstwo. Oczywiście nadal będę się czuć Polką, ale chciałabym przy okazji małżeństwa zmienić obywatelstwo, tak żebym już nie podlegała tutaj komunistycznym sądom w Polsce.
Matka zastępcza wysłał pięć złotych. Jesteś dumna z siebie, że przez twoje dokonania dziecko w bidulu siedzi? Mogłaś odzyskać Marysię, ale wolisz upijać się na live'ach. To jest totalna patologia, a ty nigdy nie powinnaś mieć dzieci. Nie zasługujesz na bycie matką. Reporterek drugi zero wysłał pięć złotych. Elu, chcę się pogodzić i lizać ci pizdeczkę, skoro nie za kasę, to chodźmy na randkę, mam dosyć kłótni, możesz prowadzić lify na moim kanale, a ja w zamian wyliżę ci kloakę. Odpowiedz Elu, jak mogę cię zdobyć, podobasz mi się, jestem złośliwa, bo nie mogę cię wylizać.